Chciałem was zapytać, czy waszym zdaniem, czy zgodzilibyście się z tezą, że jest to ostatni taniec Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego, to znaczy są to ostatnie wybory, w których ci dwaj panowie tak naprawdę wyznaczają pole gry, wskazują kandydatów i rozegrają między sobą tą ostateczną rozgrywkę i po tych wyborach świat już nie będzie taki sam, wszystko będzie inaczej.
No chyba tutaj biologia jest nieubłagana, że przy następnych wyborach Tusk będzie miał chyba siedemdziesiąt trzy, a Jarosław osiemdziesiąt dwa lata. I oczywiście a jeżeli któryś z nich wypadnie z gry, to ten drugi jakby straci rację bytu. I oczywiście każdy z nich będzie chciał wypaść, żeby nie wypadł, żeby ten drugi wypadł, więc hmm. będą jakby czekać chyba do, do końca tylko można, jeżeli tak, tak można oczywiście w polityce powiedzieć. No, na, natomiast y, obaj y, w tej chwili... Mm, nie, no inaczej. Jarosław ma niewiele do stracenia. Jeżeli oczywiście ta kampania się nie powiedzie i Nawrocki polegnie, no to oni wybrali bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie. To był przecież kandydat obywatelski, więc to dla nich jest ta, ta sytuacja jest wygodna. Jeżeli polegnie Rafał Trzaskowski, to, to to jest katastrofa dla Donalda Tuska, bo to oznacza przegrane kolejne wybory.